Dobra, takie mniej więcej sprostowanie na samym początku. Rząd w walce z koronawirusem postanowił, że zatrzyma graczy w domu i zrobili coś takiego jak Grarantanna. Polega to na tym, że oni tam różne takie gry, konkursy robią i tak dalej. No i jedną z tych rzeczy to jest serwer w Minecrafcie, który startuje w niedzielę o dwunastej zero zero. Pewnie jak już ten filmik będzie, to już serwer wystartował. To jest działki sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. No i po przeczytaniu faku, jak się zainteresowałem tym tematem, zauważyłem, że otwierałem serwer na jeden piętnaście dwa. Zaciekawiony tym tematem, yy, poszedłem na ich Discorda, żeby się dopytać, jak, czy mają to w ogóle zoptymalizowane, bo i na ile to będzie slotów, bo tak myślę pewnie trzydzieści, czterdzieści, co nie maksymalnie. A tu mi wyskakują z pięćset slotów na jeden piętnaście dwa bez zoptymalizowanego silnika i z kompletnie tak po prostu, że stawiają serwer, wgrywają pluginy i nic więcej.
Chciałbyś.
Także zobaczcie, y, co wyszło z tego, że po rozmowie z administratorem, y, właścicielem tego, y, serwera, y, jak nas wpuścili na serwer, <laughs> co tutaj się będzie działo. Także zapraszam do oglądania.
Ma, kurde.
No, halo. No jestem na serwerze. Yy, powiedz mi teraz tylko, czy tutaj jest więcej slotów od razu dodanych, czy bo widziałem, że jest jeden. Czy to jest maska? To jest Bungee Cord. A mogę normalnie już I P podać im, żeby tutaj wbili i zobaczyli?
One rozwalają.
Tak, ja normalnie wszedłem, ja mam konto, wszyscy mają konto premium. Yy, normalnie to powiedz tylko kiedy, to im podam. Weźcie, pobiegajcie, powyciągajcie bloki, zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Mniej więcej. Jakiś chłop tutaj wbił z tego, z... Chłop jakiś ten, jakiś wbił, który stawia serwery na jeden piętnaście i zaczyna tego dziada pouszać. No ja powiedział mu wszystko to samo, co ja mu mówiłem. Ale czekam, czekam, żeby mu tylko jak się zapyta, czy kogoś mam do polecenia, to, to czekam, żeby mu dać kontakt do Inwicjusza. I on tak napisze, witam, jestem z Ministerstwa Cyfryzacji, <laughs> tworzymy serwer Grarantanna, a Inwicjusz, u ty, ty kurwa.
A mi się na głowę złapie. A Blazing Packa chcesz? <laughs> Blazing Pack na Creative'a.
Ej, tepnijcie się, czekaj, jedę na działkę i się do mnie wszyscy tepnijcie. Zrobimy jedną rzecz. Tepajcie się.
Tepnij mnie. Spróbuj zaprosić do działki.
Tepajcie, tepajcie do mnie.
Co tu chłop robi? No serwer lagują, skurwiele, dobra.
Ej, właśnie, spróbujmy zlagować serwer.
Go y, redstone na ziemi. Go redstone na ziemi.
Tak, go redstone.
Dobra, to laguje już. I pa, poczekaj. O.
Dobra.
Tepnij się, tepnij mnie, trzymaj się.
Y.
To ty tepnij się do mnie, trzymaj się.
Oj, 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 dalej laguje i to dość mocno.
Masz kubis.
Na, na Skyenie ty byłeś tam w administracji czy jako technik?
O, serwer wy, wyłączył.
O, serwer wywaliło.
Wyjebałem.
Kurwa. To teraz jakieś dziady biły na kanał, zaczynają. A dlaczego ty tego nie usunąłeś? Dlaczego to tam ten gościu nam mówi? W ogóle tam jest typ, co na Skyenie był w administracji.
Mhm.
I on tam, to właśnie ten typ, co wbił i zaczął pomagać. Czuję, czuję się patriotą, uratowałem Polskę. Od y, rząd polski uratowałem. Czekam na order Virtuti Militari.
Order wesołego pacjenta.
Jestem tym, który uratował rząd polski.
Powiedziałeś im tylko, że Redstone im problemy <laughs> sprawia.
Na co więcej, to ta wersja... Wcześniej powiedziałem o sektorach, bo mi daje teraz swoje sektory i będą sektory. Ostatecznie skończyło się tak, że powiedzieliśmy im wszystkie bugi. Posiedzieliśmy z nimi jeszcze tutaj z dwie godzinki. Pokazaliśmy im, co tutaj należy zrobić. I ten. I myślimy, że wy już wiecie, czy edycja wypaliła im, czy nie, im nie wypaliła. Ale generalnie śmiesznie. No i tutaj ja tutaj czekam od Mateusza Morawieckiego na order. Tutaj jakiś, że uratowałem Polskę. <laughs> Yy, Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, daj to suba, cześć.